Wyróżnienie za zasługi samorządu w transformacji energetycznej dla gminy Chmielnik. Gmina Chmielnik jest przykładem pozytywnych działań w zakresie skutecznej edukacji segregowania odpadów. Przykładem jest także podejmowanie działań sprzyjających poprawie jakości powietrza poprzez realizację planu gospodarki niskoemisyjnej, wsparcie efektywności energetycznej. Mieszkańcy gminy poprzez pomoc samorządu osiągnęli duży efekt w ramach programu Czyste Powietrze. Zrealizowali ponad trzysta pięćdziesiąt projektów i otrzymali dziewięć milionów czterysta tysięcy złotych dotacji z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Gmina Chmielnik podejmuje wiele działań zmierzających do poprawy efektywności energetycznej obiektów gminnych, między innymi docieplanie budynków, wymiana oświetlenia na energooszczędne, montaż instalacji fotowoltaicznych i wiele innych. Gmina wiele uwagi poświęca edukacji ekologicznej.